Zielone, wonne gaje rozsiadły się wkoło, po uroczych pagórkach zbiegając w doliny. Gdzieniegdzie dąb lub kasztan podnosi swe czoło, ponad drobniejsze mirty, laury i jaśminy. Łagodnie pluszczą źródła skryte gdzieś w zieleni i z melodyjnym szmerem skał ściekają dalej, srebrzystym wężem migną wśród łomu kamieni i pod sklepieniem dębów w cichej płyną fali. W powietrzu pełno woni, ciepła, barw i blasku, i błękit przesiąknięty tem światłem gorącem zda się lśnić niby pyłkiem złocistego piasku i tęczowych iskierek połyskać tysiącem. W tem ciepłem oświetleniu żywa drzew zieloność, przyjmując połysk złoty na szmaragdy swoje, harmonijnie w błękitną spływa nieskończoność. Gaje, błonia i wzgórza, i przejrzyste zdroje, pełne uśmiechu, szczęścia i rozkoszy dreszczu, wdzięczą się jak Danae w złotym bóstwa deszczu. Wszystko płynie weselem, wszystko tchnie rozkoszą, czarem młodego życia i wiośnianych rojeń. I miłosne marzenia pierś ziemi podnoszą, żądzą namiętnych wzruszeń i słodkich upojeń. Różowo płoną laury, mirty pruszą śniegiem delikatnego kwiecia, które wietrzyk strąca, i wstydliwie szeleszczą ponad wody brzegiem, gdy pierś białą odsłoni najada płynąca, na głazie zarośniętym jedwabistą pleśnią, w cieniu starych kasztanów siedzi pan rogaty. Utieszny bóstwo lasów i weselną pieśnią wypełnia rozbawione, szalejące światy. Kosmate koźle nogi podwinął pod siebie i uwieńczon różami flet zawzięcie dmucha, a śpiew płynie po ziemi, po wodzie i niebie, i kwili, wzdycha, pieści i miłośnie grucha. Aż sam pan upojony własnych brzmień słodyczą twarz przekrzywia podziwem i muska swą brodę.
Patrząc się jak artysta z miną tajemniczą na pląsające nimfy nadobne i młode, te przywabione pieśnią wybiegły z ukrycia i tańczą lotną stopą po miękkiej murawie. Szał tańca i pustoty, czar wiosny i życia ogarnia tanecznicę w rozkosznej postawie, wzburzoną piersią w błękit rzucone świetlany zlatują, rozpuściwszy na wiatr włosów sploty, i drażnią skryte w mirtach fauny i sylwany, i omdlewają zbytku namiętnej pustoty.